Witam cię serdecznie, drogi widzu z YouTube. Przegląd TikToków. Dawno nie było przeglądu TikToków, cały czas tylko Discord i Discord i Discord, więc dzisiaj wracamy na stare śmieci, że tak mogę rzec, i przegląd y, TikToczków robimy. Pamiętaj o tym, że zostawisz subika, likę do góry i tak dalej, i tak dalej. A my przechodzimy do przeglądziku i zapraszam cię na twitch kropka tv kośnik diabeł sześć oczywiście, bo tutaj te przeglądy się odbywają.
Gimnazjum. Kto chodził do gimnazjum, nie zrobi hałas? Dobrze, trzydzieści osób, ale bardzo głośnych. Ale jakby u mnie w gimnazjum walutą było złe zachowanie. Jakby...
No to prawda, chyba w każdym gimnazjum.
Więc ja sobie postanowiłem, że będę najgorszy, nie? Będę miał jak najwięcej ołówków.
Ej, dobra, okej, ja w gimnazjum też odwaliłem parę głupich rzeczy. Oj, sporo ich było, bardzo dużo. Ale rzeczywiście z takiej sytuacji z gimnazjum, widzowie. Sywa diabeł, okej? To mogliście się spodziewać, że odwaliłem coś głupiego na religii. Ja byłem strasznym gnojem na religii. Ogólnie ja bierzmowanie miałem w wieku osiemnastu lat, bo musiałem je tam zrobić, bo brat poprosił mnie, żebym został chrzestnym, którym i tak później nie zostałem. I no miałem takiego ziomka w gimnazjum. On był takim strasznym rozrabiaką, nie? Gościem, który zawsze musiał być tym najbardziej macho w klasie i tak dalej. No i to był mój dobry ziomek, zawsze siedzieliśmy na, na religii, zawsze siadaliśmy w pierwszej ławce. Byłem na tyle dużym skurwysynem z nim, że zawsze na przykład jak wchodziliśmy na lekcję, na lekcję religii, to wszystkie kwiatki z sali kładliśmy babce na biurku. Przychodziliśmy i się tak za tymi kwiatkami chowaliśmy, kur. I babka stoi. Ona, kto to zrobił, kto zrobił? Oczywiście nikt nic nie odpowiada, oczywiście wiedziała, kto to zrobił, no że jak, jak żeby kto inny, jak nie Bartek i Konrad. No ale kiedyś ja wpadłem na bardzo pojebany pomysł, już wam o nim mówiłem parę razy, ale to jest adekwatne do sytuacji, która się dzieje na ekranie. Ano, stwierdziliśmy sobie kiedyś, że wejdziemy do tej sali od religii, tam mieliśmy jakąś salę zmienioną. Babka, z tego co wiedzieliśmy, nigdy nie uczyła w tej sali, bo to była sala jakaś na zmianie, bo tam był jakiś remont czy coś tam w innej sali, więc... No i my w tej sali już byliśmy niejednokrotnie i wiedzieliśmy, że za oknem jest taki mini daszek, no że mo- możesz sobie wyjść przez okno i normalnie stać, do pasa ci sięga, nie? No i kur... jak teraz mówię, to jest takie głupie. Ja wyszedłem na ten daszek i czekaliśmy specjalnie. Weszliśmy, była sala otwarta, bo się wietrzyła, weszliśmy wcześniej do sali i czekaliśmy na babkę. Ja sobie na balkonie tam siedziałem, na tym balkoniku, lajtowo, czekałem, aż babka wejdzie do sali. Kucłem, czy kucnąłem? Kucnąłem. I złapałem się parapetu. I Konrad łapał mnie właśnie za rękę, że niby kur... spadam. Ja pier... jak ta babka szybko do ten, szybko podbiegła do tego parapetu, a ja nagle kur... wstaję i mówię dzień dobry. Babka prawie zawału dostała. Mówię ja... To był mój najgłupszy chyba żart w gimnazjum. Nie jestem z niego dumny, żeby nie było, że się chwalę, że jestem giga dumny z tego, ale to było porąbane. Było jeszcze parę innych akcji z gimnazjum, ale no tam jakieś podpalone śmietniki i tak dalej. Tragedia.
W tym roku w Polsce święta są odwołane. Na rzecz świąt w Niemczech Esa kur für Deutschland.
No cóż, niestety widzowie, niestety. To jest jakiś myszojeleń. Mhm. No dobra, pasuje robota.
You made up my mind.
<laughs> Mnie to śmieszy w chuj. Zawsze mnie śmieszy ten pies. Ze względu na to, że Demolka robi dokładnie takie same miny. Ja p***le, jeden do jeden. Przysięgam. <laughs> Proszę bardzo, jaki piesio, jaki się warga, kurwa. <laughs> Zawsze. Jeszcze tak się <laughs> uśmiecha zadziornie.
Życie gangstera nie jest takie proste. To nie tylko imprezy i d***ki. Trzeba ciężko pracować, dzielić się z ziomkami, chodzić na siłownię, opłacać adwokatów, dusić zdesperowanych dłużników, a w tym wszystkim.
O, to są moje kur... ulubione memy ostatnio, bez żartów. Ja ze starą wysłałem sobie tyle tych memów, kurwa, takich życiowych, że to kosmos. Ale trochę przykre, ale prawdziwe. Zazwyczaj ci wysoko postawieni są kurwa głupi jak but.
So this is what I just came home to. This is empty.
Oj.
This was uh, probably more than halfway full. This, the top is not all the way on. That was more than halfway full. Jack, try to walk. Come on, let's go.
O kur...
It's not funny, but my dog is drunk and I don't know what to do about it.
To raczej niezbyt zdrowe jest dla piesków, tak tylko napomnę. Ale raz się zdarzyło. Ferni to alkoholu w ogóle nie dotknie, nie? Nie ma chuja. Bo się, bo się brzydzi. Ale demolka kiedyś zostawiliśmy. Ja zostawiłem whisky, kurwa, na stole. Ja przychodzę, a ona robi tak. I tak zaczyna kichać jak pojebana. Ja patrzę, ona kurwa i cały w tej łysze ujebana. Mówię, co ty robisz, dziewczyno, kurwa, oszalałaś? Ale to jest trzeba od razu, tak wargi do góry, mówię, niesmaczne, niesmaczne. Ale próbowała zajrzeć jeszcze drugi raz, alkoholiczka. Matko boska, <laughs> ale kurwa, jaki ryj.
Rura, rura,
Rura musi jechać. <laughs>
rura, rura.
O nie, ja też będę musiał przebiec chyba do ziomka w takim razie.
Fajna telewizja? No, my też mamy fajną. A nie, czekaj.
Pa, stoję w korku na autostradzie i patrzę przez okno, mówię. A patrzcie, co za skubany.
O kur... grzyby. Jesz! A nie!
Jaki kurwa
Chomik! Co on tu robi?
fajny. Wpier***ę trawę. Ciekawe, czy się wystraszę, jak otworzę drzwi. Chomik.
U!
U, ty uciekł do tej dziury.
Ty, to nie był chomik. To nie był jakiś piesek preriowy czy coś? Udekorujmy razem choinkę. To takie romantyczne. Moja dziewczyna, kiedy powiesi e, powiesiłem dwie takie same bombki obok siebie. To jest takie prawdziwe. Ja pierdykam. Nie, nie policzę, ile razy zostałem opierdolony od matki, że źle powiesiłem bombki obok siebie. O! <laughs>
Uważaj, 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 uważaj. Uważaj, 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 uważaj.
Przysięgam, ja kurwa na każdym zakręcie z babą. <laughs> Bartek, uważaj! Ale podobało mi się, bo wczoraj jechałem z Szymkiem i wszedłem kurwa lekkim tym, lekkim ślizgiem w zakręt specjalnie, żeby zobaczyć, czy Szymek coś powie. Miał totalnie wyjebane. Ja z babą jak wchodzę tylko do auta, Bartek, kurwa! Nawet nie próbowałem teraz!
Oh yeah. Belly rub. Belly rub. You like that shit? <laughs> Yeah, you do.
<laughs>
Well, here we go, folks. I'm about to administer my first and second dose of Polish Pfizer. Dose number one of Polish Pfizer. Here we go. O kurwa mać jego wpierdolony pysk. <clears throat> Sorry, folks, side effects. Speaking Polish may occur. And so now, to follow the first dose, we're going to apply a booster pickle. This booster will improve your immunity from COVID up to thirty percent. Here we go. And now, without any further ado, let's apply the second dose of Polish Pfizer. Let's not wait three weeks. Let's get good now. Okay, here we go. My second dose. O ty kurwa morda, ale pali w ryja, ja p***le. Sorry, folks, like I said, side effects.
Sorry, folks.
And we'll apply the booster to complete the treatment.
O! I nie trafi.
Nie ma świąt bez solnika. Spadł porządny śnieg w tym roku i od razu naszła mnie ochota na
Mmm, solnik! Mama zawsze zbierała śnieg do miednicy.
szybko śniegu pobiegła. I teraz wszyscy możemy zajadać się pysznym solnikiem.
Klasyk.
Wesołych świąt, kochani!
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Ur, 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 ur.
Ja pierdolę. <laughs> O cholera. I chyba koniec kolekcji wspaniałej. Koniec przeglądu TikToków na dzisiaj, widzowie.